Witamy Państwa w kolejnym programie Ważne dla gminy Burzenin. Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest jej wójt, pan Jarosław Janiak. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam.
Szanowni Państwo, dzisiejszy program rozpoczynamy nieprzypadkowo w miejscu, w którym będzie już wkrótce piękne, wielofunkcyjne boisko.
Jesteśmy na obiekcie Zespołu Szkół Podstawowych w Burzeninie przy ulicy Sieradzkiej. Przy obiekcie jest boisko właśnie, które zostało wyróżnione dofinansowaniem. Jest to gorąca sprawa, ponieważ ledwo 2 dni wcześniej mieliśmy wręczone czeki, takie symboliczne na kwotę 80 tysięcy złotych, które mają wspomóc inwestycje przebudowy, gruntownej przebudowy tego miejsca. Powstanie tutaj boisko wielofunkcyjne z nawierzchnią poliuretanową i jest to kontynuacja już działań, które były prowadzone wcześniej. Z tego samego programu rok wcześniej na tym obiekcie wybudowaliśmy taki zespół, który służy aktywności i zabawie jednocześnie, ale to też nie będzie koniec, jeżeli chodzi o inwestycje sportowe na tym obiekcie.
Ale właśnie chciałem zapytać o to, ponieważ to właśnie za sprawą środków województwa łódzkiego i marszałka Grzegorza Schreibera wkrótce to boisko będzie służyło młodzieży gminy Burzenin. Proszę mi powiedzieć właśnie wkrótce, to znaczy kiedy te prace ruszą i kiedy będzie można się już tą nową nawierzchnią boiskiem cieszyć.
Na pewno do końca roku będziemy już, myślę, mieli okoliczność, żeby pokazać już gotowe boisko. Natomiast oprócz boiska w chwili obecnej planujemy jeszcze poszerzenie tej inwestycji również o dodatkowe tory do biegania, łącznie ze skocznią. Także myślę, że takie pełniejsze już wykorzystanie tego terenu na cele sportowe bardzo się przyczyni do tego, że ta jakość sportu, osiągów w przyszłości tutaj na terenie naszej gminy naprawdę będzie doskonała.
Panie wójcie, będąc w tym miejscu, nie mogę się oprzeć, żeby zadać pytanie dotyczące tego, co właśnie widać, szanowni Państwo, za nami. Ostatni raz jak byliśmy, to wylewano masę, nie wiem jak to nazwać, poliuretanową i ten plac zabaw jeszcze był w trakcie realizacji, a w tej chwili jest wypełniony dziećmi.
Poliuretanową, tak.
Bardzo ładny, fajny obrazek.
Najbardziej cieszy mnie to, że służy ten obiekt w tej chwili nie tylko dzieciom w trakcie czy w międzyczasie zajęć szkolnych, ale przede wszystkim obiekt żyje swoim życiem w godzinach pozalekcyjnych czy w weekendy, bo naprawdę przychodzi tutaj wiele osób, wielu rodziców ze swoimi pociechami i taki był cel właśnie wybudowania, mam nadzieję, że cieszącego się właśnie wielkim uznaniem takiego placu. Służy nie tylko zabawie, ale po prostu aktywności fizycznej. Myślę, że i mniejsze dzieci, i te większe, chociaż na terenie tego obiektu głównie mamy do czynienia z dziećmi do trzeciej klasy, uczęszczającymi tutaj do tego obiektu właśnie na zajęcia, ale przychodzą również i starsze oczywiście, bo urządzenia też są dostosowane do tego, że niektórzy właśnie mogą skorzystać. Mamy taką zestaw urządzeń małej siłowni, także również i dorosłe osoby w czasie doglądywania swoich pociech również mogą skorzystać.
Jesteśmy już w pełni wyposażonym gabinecie stomatologicznym przy Szkole Podstawowej w Burzeninie. Wiem, panie wójcie, że od 1 lipca już będzie można bezboleśnie, obiecujemy to wszystkim, <laughs> korzystać z tego gabinetu.
Jak najbardziej mamy dwie lokalizacje przeznaczone właśnie do opieki stomatologicznej. Jedno takie miejsce to jest gabinet na ulicy Polnej w naszym Gminnym Ośrodku Zdrowia. Jesteśmy w tej chwili w szkole podstawowej. Tutaj mamy pięknie wyposażony, czekający już na nowych pacjentów gabinet dentystyczny, który łącznie właśnie z tym zlokalizowanym w ośrodku ruszy od 1 lipca pełną parą, także cieszę się, bo wracamy też do tych korzeni opieki dentystycznej już od podstaw właśnie wtedy, kiedy najbardziej te zęby rzeczywiście psują się, wymagają właśnie leczenia, opieki, dozoru, więc już tak na etapie szkoły podstawowej, czy może nawet wcześniej będziemy w stanie na bieżąco kontrolować to i pomagać właśnie w każdej sytuacji. Zapraszam serdecznie do skorzystania, ponieważ będziemy mieli możliwość również opieki nie tylko dzieci i młodzieży, ale będziemy również leczyć osoby dorosłe z dofinansowaniem NFZ-u, także jak najbardziej mam nadzieję, że również i bezboleśnie.
Tak, tak, proszę Państwa, nie jesteśmy w Grecji, jesteśmy w zespole szkół podstawowych w Burzeninie przy ulicy Polnej. Z tyłu piękne obrazy, wspaniały klimat. Ostatni raz, jak odwiedziliśmy tą placówkę z panem wójtem, z panią dyrektor, mieliśmy przyjemność porozmawiać i zwizualizować to, czego jeszcze niestety nie było. Panie wójcie, jestem pod olbrzymim wrażeniem i czuję się rzeczywiście, jakbym był na wakacjach.
I taki był cel, ponieważ właśnie jesteśmy w miejscu, w którym doszło do dużego przeobrażenia. Jest to sala mieszcząca się właśnie w budynku szkolnym.
Szkoła, generalnie obiekt cały służy dzieciom nieco starszym, ponieważ praktycznie są tutaj tylko roczniki od czwartej do ósmej klasy. I przede wszystkim skupiliśmy się na tym, aby dostosować właśnie to pomieszczenie, pomieszczenia sąsiednie również do tego, żeby zachęcić i poprawić na tyle atmosferę tą taką pokowidową, aby te dzieci naprawdę z wielką przyjemnością przyszły do szkoły, spędziły tutaj czas nie tylko nauki, ale również i wypoczynku, i tych spotkań takich w trakcie przerw. I myślę, że udało nam się to z dużym sukcesem.
Pani dyrektor, wchodząc tutaj powiedziałem wielki wow, bo nie miałem tego wyobrażenia, będąc tutaj po raz ostatni, jak to rzeczywiście w końcowym efekcie będzie wyglądało. Czuję się już w pełni zrelaksowany, naprawdę czuję zapach, nie wiem czy greckiej, czy włoskiej kawy, ale widzę, że panią również duma rozpiera.
Wakacji może tak. Tak, rzeczywiście wspaniałe miejsce, wspaniały klimat, uczniowie zadowoleni przez duże W. Będąc tutaj pierwszy raz, po prostu nie poznawali tego miejsca i zastanawiali się, czy dobrze trafili, czy są w tym samym budynku, w którym byli przed opuszczeniem go. Natomiast stwierdzili, że rzeczywiście przesympatyczne miejsce, gdzie można sobie przysiąść, gdzie można porozmawiać, gdzie można sobie w odosobnieniu usiąść i zrelaksować się. Mamy dwa pomieszczenia, tak jak wcześniej było mówione, pomieszczenie takie to, w którym się teraz znajdujemy. Jest to pomieszczenie, które będzie służyło w przyszłości do spożywania posiłków, jak również do odrabiania lekcji. To, które jest za nami, będzie tak zwana cicha świetlica, gdzie uczniowie będą mieli możliwość odrobienia lekcji. Natomiast tutaj będzie tak zwana sala rozrywki, gdzie będzie telewizor, można będzie sobie słuchać muzyki, porozmawiać, zrelaksować się.
I pełne przeobrażenie również przeszła pracownia biologiczna. Samo wejście na lekcję biologii już powinno inspirować uczniów do tego, żeby chcieć się tej biologii uczyć.
Uczyć. Rzeczywiście salę biologiczną dostosowaliśmy troszeczkę wcześniej, natomiast zupełnie zmieniła swój wygląd, tak jak i zresztą pomieszczenia, które zostają wyposażane lub restaurowane. Uczniowie rzeczywiście chętniej w takiej klasie przebywają, uczą się. Będziemy starać się, żeby każda z klas przedmiotowych wyglądała podobnie.
Ja tylko dopowiem, że generalnie jest to kontynuacja pewnych działań, ponieważ już na chwilę obecną mamy też wyremontowane chociażby pomieszczenia kuchni, stołówki, obserwatorium astronomiczne. Dlatego myślę, że idziemy w tą stronę, aby właśnie tak poszerzać tą ofertę, tak zachęcać i młodzież, rodziców do tego, żeby posyłali tutaj swoje dzieci, co widać zresztą po chociażby kwestiach osiedlania się na naszym terenie, ponieważ rzeczywiście i tych osób przybywa, terenów mieszkaniowych również, więc mam nadzieję, że podnoszenie jakości naszego życia codziennego, a tych aspektów jakościowych jest dużo więcej, bo chociażby kwestie czystej, dobrej wody, czy dróg, czy właśnie tutaj szkół, więc to wszystko jakby kumuluje się i powoduje, że czujemy się lepiej, chcemy właśnie żyć na terenie gminy Burzenin.
Panie wójcie, coraz częściej i coraz istotniejszą rolę odgrywają granty sołeckie, żeby modernizować to, co w danym sołectwie jest do naprawy.
Na każdym sołectwie jest naprawdę bardzo dużo potrzeb i co roku właśnie między innymi nasza gmina, ale również wiele gmin województwa łódzkiego aplikują do Urzędu Marszałkowskiego o to, żeby wspomóc te wszystkie projekty, pomysły. W tym roku również takie pomysły zostały zaakceptowane ze strony Urzędu Marszałkowskiego, a pochodzące właśnie z terenu naszej gminy. Między innymi takim jednym z pomysłów jest remont pomieszczeń świetlicy wiejskiej w Biadaczewie, który otrzyma grant w postaci 10 tysięcy złotych, powiększony również o środki własne gminne i w tym roku właśnie jest zaplanowany właśnie taki remont za kwotę około 20 tysięcy złotych.
Panie Adamie, dużo się zmienia, sołtysi są coraz młodsi, sołectwa mają coraz większe potrzeby. Wiemy, że będziecie mieli 20 tysięcy złotych na bardzo pilny remont świetlicy.
W tamtym roku zapoczątkowaliśmy jak gdyby remont. Początkowo powstała toaleta u nas, szambo i takie najpotrzebniejsze sprawy, aczkolwiek potrzeby wiadomo są coraz to większe. Koszt inwestycji na naszym terenie to będzie w granicach 20 tysięcy złotych.
No właśnie o tym chciałem porozmawiać. Dokładnie za te 20 tysięcy złotych, co Państwu na terenie sołectwa uda się zrobić?
Przede wszystkim środki zostaną przeznaczone na wymianę stolarki okiennej, na wymianę drzwi wejściowych, parapetów zewnętrznych, wewnętrznych, no i może jeszcze coś tam drobnych, dodatkowych jakichś drobnych rzeczy.
W ogóle jest coraz większa potrzeba tego typu świetlic, domów, w których mogą się mieszkańcy danego sołectwa spotykać, mogą się integrować.
U mnie na wsi to samo odczuwam. Zaangażowanie jak gdyby mieszkańców też jest coraz to większe i coraz to większe są nawet dociekania, co będziemy robić, jak będziemy robić, gdzie się będziemy spotykać.
Panie wójcie, jesteśmy na rynku w Burzeninie. Przed momentem miałem przyjemność i Państwo też zobaczą Wizualizację przyszłego przystanku autobusowego i tego, jak rynek będzie wyglądał, robi olbrzymie wrażenie.
Mam nadzieję, że będzie cieszył nie tylko oko, ale będzie to też miejsce bardzo funkcjonalne i również przyjazne dla turystów czy osób podróżujących, korzystających z komunikacji. Jesteśmy na etapie bardzo zaawansowanych prac projektowych, przygotowawczych. Już w tym roku będziemy prowadzić inwestycje, które będą miały za zadanie rewitalizować, poprawić warunki te drogowe, te infrastrukturalne, ale również i wizualne centrum Burzenina. A kolejnym takim etapem jest od dawna planowana inwestycja związana z przeobrażeniem samego placu, przystanku i tego właśnie centralnego miejsca w samym właśnie tutaj naszym Burzeninie.
Ale to nie będzie typowy przystanek. Ten budynek będzie również służył młodym mamom i nie tylko tak.
Ma służyć nam wszystkim jako takie miejsce, gdzie chętnie się będziemy chociażby spotykać. Sam budynek ma mieć w zamyśle również takie miejsce przypominające kafeterię, małą kawiarenkę. Będzie poczekalnia, która jest istotna, myślę, zwłaszcza chociażby dla młodzieży, która z tego miejsca oczekuje i wyjeżdża każdego dnia do szkoły, czy osobom dojeżdżającym do pracy, a warunki pogodowe bywają różne. Będzie z prawdziwego zdarzenia piękna toaleta, będzie miejsce, w którym będzie można przewinąć dzieciątko, jeżeli pojawi się tutaj gdzieś młoda mama na przykład.
Ale ja widzę, że wy jako miejscowość, która aspiruje do miejscowości turystycznej, chcecie przyjmować jak najwięcej gości z zewnątrz.
No tu warto wspomnieć o zamierzeniach związanych z główną płytą rynku, ponieważ na tej głównej płycie mamy już wstępnie zaplanowane miejsce związane z wodą, z fontanną, z takimi tryskaczami, w których będą mogły chociażby pobawić się dzieci, więc będzie też nieco zieleni, będzie również możliwość przyłączenia parasoli, stworzenia miejsca, gdzie chętnie usiądziemy, odpoczniemy, zjemy lody albo napijemy się szklankę chłodnej wody mineralnej.
No właśnie. Dzieciaki. Zapytam o tą wodę, bo przecież jesteście na etapie odbierania stacji uzdatniania wody. Kiedy ta nowa szklanka czystej wody zjawi się w wodociągu na terenie gminy Burzenin?
No, myślę, że informacja jeszcze taka gorąca tutaj popłynie do wszystkich Państwa, że już od nowego miesiąca będziemy zasilać naszą sieć zdrową wodą w dostatecznej ilości, która będzie zasilać teren całej gminy. Także jesteśmy już po etapie wszystkich odbiorów. W tej chwili praktycznie przygotowujemy się tylko już do formalnego włączenia, odkręcenia kurka, tak abyśmy właśnie w miesiącu czerwcu, już z pierwszymi dniami czerwca korzystali właśnie z dobrodziejstwa tego ujęcia i z tej infrastruktury, która już po 3 latach została wybudowana i zakończona.
Jesteśmy tutaj w takim wyjątkowym miejscu nad rzeką Wartą, w osadzie sportowej. Nie chce mi się wierzyć, że tutaj rocznie tylko w tym ośrodku odpoczywa 6000 osób.
Gmina Burzenin ma bardzo daleko idące tradycje, jeżeli chodzi o wypoczynek, o przebywanie tutaj osób, które przyjeżdżają z terenu całej Polski. 10-20 lat temu to było bardzo duże zaplecze turystyczne, wypoczynkowe, chociażby dla miasta Łodzi i tych miejscowości peryferyjnych. Dziś jesteśmy w sportowej osadzie, pięknym ośrodku, który gości przede wszystkim dzieciaków, ale nie tylko. Spotykają się tutaj różnego rodzaju grupy, które chociażby spędzają czas wykorzystując infrastrukturę sportową, walory rzeki, walory lasów. Dlatego myślę, że trzeba właśnie promować takie miejsca i promować przez to również gminę Burzenin.
Chciałem wrócić do dwóch bardzo istotnych wydarzeń, ponieważ macie wspaniałe jako gmina Burzenin tradycję w podnoszeniu ciężarów. Mając na uwadze trasy konne, macie również osiągnięcia w jeździe konnej. Jak to na dzień dzisiejszy wygląda?
Gmina Burzenin może się chociażby poszczycić takimi osobami, które osiągają naprawdę niebywałe sukcesy w sporcie, w podnoszeniu ciężarów. Wspomnę tutaj o świeżo upieczonym akademickim mistrzu polskim w podnoszeniu ciężarów Patryku Witczaku. Również towarzyszy w tych sukcesach chociażby Magda Szmytka, która jest wicemistrzynią ogólnopolskich LZS-ów. Ale mamy także świeżo upieczone gwiazdy, chociażby w sportach konnych, w skokach przez przeszkody. Mamy Roksanę Nawrocką, która jest w czołówce właśnie tych zawodników, którzy uprawiają takie sporty. Mamy również świetne zespoły piłkarskie, małych piłkarzy, również osiągają liczne sukcesy i naprawdę tych osób jest w naszym otoczeniu bardzo, bardzo wiele. Mam nadzieję, że będą sławić właśnie naszą gminę na całą Polskę, a może nawet i dalej.
Panie Tomaszu, na tej planszy widać cały obiekt jak na dłoni, pięknie położony nad rzeką Wartą i widać też jego ofertę, a oferta jest bardzo bogata.
Tak, bardzo, bardzo. Jeżeli chodzi o ofertę, to mamy tutaj na ośrodku kłady, Mamy park linowy, ściankę wspinaczkową, tor przeszkód. Mamy spływy, robimy też pontonami. To są duże, potężne pontony, wchodzi na jeden około nawet 12 osób. Także też robimy takie spływy. Mamy strzelnicę do strzelania z wiatrówek. Paintballa mamy na terenie dla dużych, dla małych. Siatkówka plażowa, korty, dwa boiska.
Wiem, że też budujecie tutaj basen, tak? W okresie letnim.
Tak.
I wiem, że chętnie Was też odwiedzają znaczące kluby sportowe.
Jeżeli chodzi o piłkarze, no to mamy po prostu, no można powiedzieć, że z całej Polski do nas zjeżdżają. Nie tylko, bo i rugbyści też przyjeżdżają. Zakłady pracy na przykład u nas oferujemy im tą możliwość, że to jest duży ośrodek i są boiska i mogą po prostu robić sobie zawody sportowe. Dlatego zakłady pracy też właśnie w ten sposób przyjeżdżają po to, żeby tutaj u nas w jednym miejscu wszystko zorganizować.
Kończąc naszą rozmowę, proszę powiedzieć, dlaczego warto tutaj przyjeżdżać i odpoczywać na terenie gminy Burzenin, w Burzeninie.
Ludzie tutaj zjeżdżają się dlatego, że to jest teren, widać, wypoczynkowy. Lasy, rzeka, cisza przede wszystkim, brak takiego zgiełku. Tutaj naprawdę można odpocząć i wszyscy jak stąd wyjeżdżają są zadowoleni, bo są wypoczęci. Tu jest naprawdę spokój, każdy się zrelaksuje i każdy sobie spokojnie odpocznie. Jesteśmy w takim miejscu, że i warta, i lasy dookoła, każdy może swoje miejsce znaleźć.
Na dzień dzisiejszy, Szanowni Państwo, dziękujemy za uwagę. Państwa gościem w tym pięknym miejscu, w sportowej osadzie był wójt gminy, pan Jarosław Janiak. I już teraz zapraszam do udziału w kolejnych programach, panie wójcie, ważne dla gminy Burzenin.
Również serdecznie dziękuję i zapraszam na najbliższe wydarzenie. Boże Ciało na Strumiany, turniej siatkówki plażowej nocą, podtrzymywane tradycyjnie od 19 lat.
Zapraszamy i dziękujemy za uwagę.